Słuchaj uważnie, bo teraz ci coś opowiem. Zaraz poznasz najbrudniejszą metodę na uwodzenie każdej kobiety. I kiedy mówię brudną, nie chodzi o to, że jest niemoralna albo zła. Brudna, bo idzie wbrew wszystkiemu, czego uczono cię o podrywaniu kobiet. To tak jakbyś grał w szachy, gdy wszyscy inni grają w warcaby. Nauczysz się ruchów, których nikt się nie spodziewa. Znasz to uczucie, kiedy patrzysz na kobietę swoich marzeń, a ona rozmawia z innym facetem. Tę frustrację, że zawsze jesteś tym fajnym kumplem, któremu ona zwierza się ze swoich problemów z jakimś palantem, z którym się spotyka, to dzisiaj się kończy. Masz dość bycia niewidzialnym dla kobiet, które naprawdę cię interesują? Gwarantuję ci, że po kilku następnych minutach nigdy więcej nie spojrzysz na uwodzenie w ten sam sposób, bo to, co zaraz ci zdradzę, to tajny kod, który zna tylko 3% mężczyzn. Prawdziwa rzadkość. Dobra, przejdźmy do konkretów. Prawdopodobnie próbowałeś już wszystkiego. Kupiłeś drogie perfumy, próbowałeś zaimponować prezentami, byłeś tym super opiekuńczym gościem, który odpisuje na wiadomości w sekundę. I do czego cię to doprowadziło? Do friendzone, prawda? Prawda jest taka, że zostałeś zaprogramowany na porażkę. Społeczeństwo, filmy romantyczne, a nawet twoja własna matka, wszyscy nauczyli cię złej drogi. Powiedzieli ci, żebyś był miły, uprzejmy, szanujący. I nie zrozum mnie źle, to są ważne cechy, ale same w sobie nie tworzą nieodpartego przyciągania. Wiesz, co je tworzy? Napięcie, tajemnica, odrobina kalkulowanego ryzyka. Zastanów się, dlaczego ten facet, który wcale nie jest taki przystojny, zgarnia wszystkie laski? Bo ma tę niezachwianą pewność siebie, która sprawia, że kobiety krążą wokół niego jak planety wokół słońca. Bo on rozumie coś, czego ty jeszcze nie zrozumiałeś. On wie, że uwodzenie nie dzieje się w logice, dzieje się w instynkcie, w jej podświadomości. To biologiczna gra, która trwa od czasów jaskiń. Myślisz, że kobiety świadomie wybierają, do kogo czują pociąg? Oczywiście, że nie. To jej pierwotny mózg decyduje. I ten mózg nie dba o kwiaty czy drogie kolacje. Dba o sygnały wartości, dominacji społecznej i zdolności do ochrony. Teraz, zanim pomyślisz, że mówię ci, żebyś stał się troglodytą, uspokój się. Nie chodzi o to, żeby być chamem czy niegrzecznym. Chodzi o zrozumienie tańca ciał i umysłów, który odbywa się w uwodzeniu. Chodzi o aktywowanie odpowiednich wyzwalaczy w odpowiednim czasie. Spędziłem ponad 10 lat na studiowaniu tego, testowaniu w terenie, patrzeniu, co działa, a co nie. I to, co odkryłem, jest sprzeczne z tym, co głoszą wszyscy eksperci od związków. Chcesz poznać sekret? Kobiety nie chcą faceta, który jest zawsze dostępny. Chcą faceta, który ma opcję, faceta, który ich nie potrzebuje. Paradoksalne, prawda? Im mniej jej potrzebujesz, tym bardziej ona będzie cię chciała. Ale jak to pokazać, nie będąc dupkiem? Jak stworzyć tę aurę zainteresowanego braku zainteresowania, nie wyglądając na fałszywego? Właśnie tego nauczy cię system M.O., To cztery fundamentalne filary, które przekształcą cię ze zwykłego faceta w magnes na kobiety. Słuchaj uważnie, bo to czyste złoto. Pierwszy filar – ruch, movimento. Musisz rozpocząć interakcję w sposób nieoczekiwany i intrygujący. Zapomnij o cześć, co tam. To przewidywalne, nudne, bez polotu. Musisz stworzyć moment przełomu, coś, co złamie jej schemat. Może to być komentarz na temat czegoś konkretnego, co robi, nietypowa obserwacja na temat otoczenia, a nawet całkowicie losowe pytanie, które sprawi, że się zatrzyma i pomyśli. Wyobraź sobie, że podchodzisz i mówisz coś w stylu: wyglądasz na kogoś, kto nienawidzi poniedziałków, ale uwielbia gorzką czekoladę. I gotowe. Wzbudziłeś ciekawość. Będzie chciała wiedzieć, dlaczego tak powiedziałeś. Już się wyróżniłeś na tle wszystkich innych facetów, którzy podeszli z generycznym tekstem na podryw. Początkowy ruch jest jak pierwszy ruch w szachach, określa resztę gry. Jeśli zaczniesz słabo, będziesz musiał pracować dwa razy ciężej, żeby nadrobić. Jeśli zaczniesz mocno, ona wejdzie w twój świat od samego początku. Widzisz sens? Drugi filar – postawa. Attitude. Tutaj kryje się sekret niezachwianej pewności siebie. Musisz rozwinąć postawę poczucia własnej wartości i lekkiej obojętności. Nie chodzi o bycie aroganckim, ale o świadomość swojej wartości i brak strachu przed jej utratą. Pomyśl o tym tak. Kiedy idziesz kupić samochód, a sprzedawca desperacko chce go sprzedać, czujesz jego desperację, a to daje ci przewagę w negocjacjach. Ale kiedy sprzedawca jest spokojny, okazuje ci auto, ale nie naciska. Czujesz, że musisz zdobyć tę sprzedaż. W uwodzeniu jest tak samo. Kiedy pokazujesz, że twoje życie jest niesamowite z nią lub bez niej, stajesz się nagrodą, którą trzeba zdobyć, a nie emocjonalnym żebrakiem błagającym o uwagę. Twoja mowa ciała musi krzyczeć pewnością siebie. Ramiona do tyłu, bezpośredni kontakt wzrokowy, spokojny, głęboki ton głosu, powolne i przemyślane ruchy. Żadnych nerwowych, pośpiesznych guku estów. Pamiętaj, badania pokazują, że 93% komunikacji jest niewerbalne. Twoje ciało mówi głośniej niż twoje słowa, a jeśli twoje ciało mówi „potrzebuję cię”, ona to poczuje i straci zainteresowanie. Czujesz różnicę? Trzeci filar – zaniedbanie. Negligencja. To najbardziej sprzeczny z intuicją ze wszystkich. Sztuka bycia niezależnym i dawania jej przestrzeni, by cię goniła. Musisz nauczyć się strategicznie robić krok w tył. Znasz ten moment, kiedy prowadzisz z nią niesamowitą rozmowę i wszystko płynie? To właśnie w tym momencie musisz się odsunąć, powiedzieć, że musisz iść, zostawić ją, by chciała więcej. To jak oglądanie wciągającego serialu. Odcinek zawsze zakończy się w najbardziej napiętym momencie. A co ty robisz? Oszalejesz, żeby zobaczyć następny. To ta sama psychologia. Musisz być odcinkiem, który kończy się na cliffhangerze.
a nie 3-godzinnym filmem, który wszystkich nudzi na koniec. Oznacza to nieodpisywanie na wiadomości natychmiast, nie bycie zawsze dostępnym, gdy ona zadzwoni, posiadanie własnego życia pełnego ciekawych rzeczy. Kiedy ona zda sobie sprawę, że nie czekasz na nią jak szczeniak, dzieje się coś magicznego. Jej wewnętrzny radar się włącza, zaczyna się zastanawiać, co on robi, z kim jest, dlaczego jeszcze nie odpisał. I wtedy, mój przyjacielu, gra się odwraca. Teraz to ona myśli o tobie, to ona inwestuje energię emocjonalną w interakcję. Widzisz, jak to wszystko zmienia? Czwarty filar. Śmiałość. Ousadia. Przejmowanie inicjatywy i eskalowanie interakcji, gdy jest to konieczne, bez wahania. To moment prawdy, w którym większość mężczyzn ponosi klęskę. Stworzyłeś przyciąganie, zbudowałeś napięcie, teraz musisz działać. I tu pojawia się strach. Strach przed odrzuceniem, strach przed zepsuciem wszystkiego, strach przed byciem postrzeganym jako nachalny. Ale zdradzę ci sekret. Kobiety chcą, żebyś przejął inicjatywę, fantazjują o mężczyźnie, który wie, czego chce i nie boi się po to sięgnąć. Prawie nikt tego nie zauważa, ale wahanie zabija więcej okazji niż odrzucenie. Kiedy czujesz, że nadszedł odpowiedni moment, działasz bez pytania o pozwolenie. Czytasz jej sygnały i idziesz do przodu. Może to być złapanie jej za rękę podczas spaceru, może to być przyciągnięcie jej bliżej podczas rozmowy, może to być ten pocałunek w idealnym momencie, kiedy cisza mówi więcej niż słowa. Kalkulowana śmiałość to coś, co oddziela mężczyzn od chłopców. To coś, co sprawi, że opowie o tobie swoim przyjaciółkom następnego dnia. To coś, co tworzy pamiętne chwile, o których nie będzie mogła zapomnieć. Jesteś gotowy na ten poziom? Teraz wiem, co myślisz, ale to nie jest manipulacja, to nie jest bycie łajdakiem? Wyjaśnijmy to raz na zawsze. Manipulacja to kłamanie, oszukiwanie lub robienie czegoś wbrew jej woli. To, czego cię uczę, jest dokładnie odwrotne. Chodzi o bycie autentycznym w swojej męskości. Chodzi o zrozumienie, co naprawdę tworzy przyciąganie i działanie zgodnie z tym. Pomyśl o tym. Kiedy kobieta nakłada makijaż, wybiera ładne ubrania, używa specjalnych perfum, czy jest manipulatorką? Nie. Ona prezentuje się w najlepszy możliwy sposób. Używa narzędzi, aby stać się bardziej atrakcyjną. To jest dokładnie to, co robisz ty, używasz narzędzi psychologicznych, aby wzbudzić prawdziwe przyciąganie. Nie chodzi o oszukiwanie nikogo, chodzi o bycie najlepszą wersją samego siebie. I powiem ci coś, o czym wie niewielu mężczyzn. Kobiety chcą być uwodzone, marzą o tym, czytają o tym książki, oglądają o tym filmy, ale chcą być uwodzone przez prawdziwego mężczyznę, nie przez niepewnego faceta, który przeprasza, że w ogóle istnieje.
Nie przez faceta, który boi się własnego cienia. Chcą poczuć ten dreszcz, to napięcie w powietrzu, tę grę spojrzeń, która mówi więcej niż tysiące słów. I kiedy opanujesz tajny kod, który ci zdradzam, stajesz się tym mężczyzną. Stajesz się facetem, którego nie mogą wyrzucić z głowy. Pamiętasz tę metaforę szachów, którą wspomniałem na początku? Każda interakcja z kobietą to partia. I podczas gdy większość mężczyzn gra defensywnie, bojąc się stracić królową, ty będziesz trzy ruchy do przodu. Będziesz wiedział, kiedy iść do przodu, kiedy się cofnąć, kiedy poświęcić figurę, żeby wygrać partię. I co najważniejsze, będziesz grał, żeby wygrać, a nie żeby nie przegrać. Jest w tym ogromna różnica. Gra, żeby nie przegrać, to coś, co trzyma cię we friendzone. To coś, co sprawia, że boisz się ryzykować, to coś, co paraliżuje cię w bezczynności. Gra, żeby wygrać, to podejmowanie kalkulowanego ryzyka. To zrozumienie, że niektóre porażki są częścią procesu. To wiedza, że każde nie zbliża cię do tak. I oto kolejny sekret, którego prawie nikt nie stosuje. Im więcej ćwiczysz, tym bardziej staje się to naturalne. Na początku może ci się wydawać to dziwne, może czujesz, że udajesz, ale z czasem te zachowania staną się częścią tego, kim jesteś. Nie będziesz musiał myśleć o każdym ruchu. Twój instynkt będzie już wiedział, co robić. To jak nauka jazdy samochodem. Na początku myślisz o każdej czynności. Sprzęgło, bieg, gaz, hamulec. Po pewnym czasie robisz to wszystko automatycznie, rozmawiając z pasażerem. Uwodzenie działa w ten sam sposób. Im więcej ćwiczysz filary systemu M.O., tym bardziej naturalne się stają. Aż do momentu 1010 tu, w którym nie będziesz musiał myśleć. Po prostu będziesz tym wartościowym mężczyzną. Teraz porozmawiajmy o czymś kluczowym, o magnetycznym dotyku. To jedno z najpotężniejszych narzędzi, jakich możesz użyć, ale także najbardziej niezrozumiane. Dotyk tworzy natychmiastowe połączenie, uwalnia oksytocynę, hormon więzi, ale musi być używany we właściwy sposób, w odpowiednim momencie. Zacznij od swobodnych i niewinnych dotknięć. Dotknięcie ramienia, kiedy ona żartuje, dłoń na plecach, aby poprowadzić ją przez drzwi, przybicie piątk i w momencie świętowania. Stopniowo będziesz eskalować, zawsze obserwując jej reakcję. Jeśli się odsuwa, wycofujesz się. Jeśli zbliża się lub odwzajemnia, kontynuujesz. Sekret polega na tym, aby wyglądało to naturalnie, niewymuszenie, nie dziwnie, tak jakbyś był osobą, która naturalnie dotyka wszystkich w ten sposób. I oto złota zasada. Przerywany dotyk jest potężniejszy niż ciągły. Dotknij i zabierz, tworząc obecność i nieobecność. Spraw, żeby czuła twój brak, kiedy nie dotykasz. Zaczyna to mieć sens? Innym fundamentalnym aspektem jest zimne czytanie, leitura fria, czyli zdolność rozszyfrowania, czego ona naprawdę chce, zanim ona sama się o tym dowie. To nie magia, To wyostrzona obserwacja w połączeniu z wiedzą o kobiecych wzorcach. Każda kobieta zostawia wskazówki na temat tego, kim jest i czego pragnie, w tym jak się ubiera, jak mówi, jak się porusza, w miejscach, które odwiedza, w rzeczach, które publikuje w mediach społecznościowych. Musisz stać się emocjonalnym detektywem, dostrzegać małe szczegóły, które ujawniają wielkie prawdy o niej. Na przykład kobieta, która nosi dużo rzucającej się w oczy biżuterii, prawdopodobnie lubi uwagę i potwierdzenie. Ta, która woli dyskretne ubrania, może bardziej cenić głębię i prawdziwą więź. Ta, która mówi szybko i dużo gestykuluje, prawdopodobnie jest emocjonalna i spontaniczna. Ta, która mówi powoli, wybierając każde słowo, jest bardziej racjonalna i kalkulująca. Kiedy potrafisz czytać te sygnały i dostosowywać swoje podejście, stajesz się nieodparty, ponieważ dajesz jej dokładnie to, czego chce, nawet jeśli nie potrafi tego wyrazić. Widzisz, jaka jest w tym moc? Teraz muszę cię ostrzec przed największym błędem, jaki widzę u mężczyzn. Uczą się tych technik i są zbyt zachłanni. Chcą zastosować wszystko naraz, chcą natychmiastowych rezultatów. Spokojnie, stary. Rzym nie został zbudowany w jeden dzień. Nie staniesz się mistrzem uwodzenia z dnia na dzień. Zacznij powoli, wybierz jeden filar systemu M.O i skup się na nim przez tydzień. Potem dodaj następny i następny, aż wszystkie będą naturalnie zintegrowane. I co najważniejsze, nie bądź robotem, który podąża za scenariuszem. To są narzędzia, a nie absolutne zasady. Musisz je dostosować do swojej osobowości i konkretnej sytuacji. Najbrudniejsza metoda, której cię uczę, nie polega na byciu kimś innym. Polega na uwolnieniu mężczyzny alfa, który już w tobie istnieje, ale został stłumiony przez lata społecznego uwarunkowania. Obudź się, stary. Czas ucieka. Podczas gdy ty myślisz, czy to działa, inni faceci tam wychodzą, stosują to i osiągają wyniki. Ile okazji już straciłeś, bo nie wiedziałeś, co robić? Ile niesamowitych kobiet przeszło przez twoje życie, a ty pozwoliłeś im uciec. Nie jestem tutaj, żeby cię osądzać. Jestem tutaj, żeby dać ci narzędzia. To, co z nimi zrobisz, to twój wybór. Ale zadam ci pytanie. Za 5 lat, czy chcesz być w tym samym miejscu, z tymi samymi frustracjami, widząc kobiety, których pragniesz, z innymi facetami? A może chcesz być facetem, który ma siłę wyboru? Facetem, który nie akceptuje emocjonalnych okruchów? Facetem, który wie, jak tworzyć nieodparte przyciąganie? Decyzja należy do ciebie. Ale pamiętaj o jednej rzeczy. Wiedza bez działania jest bezużyteczna. Możesz obejrzeć 1000 filmów, przeczytać 1000 książek, ale jeśli nie przejdziesz od teorii do praktyki, nic się nie zmieni. I oto trudna prawda, którą trzeba przełknąć. Większość mężczyzn, którzy to oglądają, nic nie zrobi. Będą nadal tacy sami. Będą nadal tym miłym facetem, który tkwi we friendzone. Ale nie musisz być większością. Możesz być wyjątkiem. Możesz być jednym z nielicznych, którzy naprawdę to stosują i przekształcają swoje życie miłosne.
Dalej. Przestań prokrastynować, przestań wymyślać wymówki. Kobieta twoich marzeń nie będzie czekać wiecznie. A zanim pójdziesz, pozwól mi szybko podsumować to, czego się tutaj nauczyłeś. Odkryłeś system MO, czyli tajny kod do tworzenia przyciągania. Nieoczekiwany ruch, pewna postawa, strategiczne zaniedbanie i kalkulowana śmiałość. Zrozumiałeś, że uwodzenie nie dzieje się w logice, ale w instynkcie, że kobiety chcą wartościowego mężczyzny, który i ich nie potrzebuje, i że dotyk oraz zimne czytanie to potężne narzędzia, gdy są właściwie używane. A co najważniejsze, zrozumiałeś, że nie chodzi o manipulację, ale o bycie autentycznym w swojej męskości i dawanie kobietom emocjonalnego doświadczenia, którego pragną. Teraz, jeśli naprawdę chcesz opanować tę sztukę, jeśli jesteś zdeterminowany, aby raz na zawsze wyjść ze friendzone i mieć niezachwianą pewność siebie, która naturalnie przyciąga kobiety, musisz kontynuować ten proces. Polub ten film teraz, serio, zrób to teraz, zanim zapomnisz, i zasubskrybuj kanał, bo będę dalej ujawniał sekrety, które przekształcą nie tylko twoje życie miłosne, ale całe twoje życie. Pamiętasz metaforę szachów? Właśnie nauczyłeś się ruchów, których nie zna 97% mężczyzn. Masz teraz absurdalną przewagę konkurencyjną, ale wiedza to tylko potencjał, działanie to moc, więc wyjdź i zacznij grać. Plansza jest ustawiona, figury są na pozycjach. Jedyne pytanie, które pozostaje, brzmi: będziesz grał, żeby wygrać, czy będziesz nadal oglądał z boku? Wybór zawsze należał do ciebie, zawsze będzie należał do ciebie. Ale teraz masz narzędzia. Teraz znasz najbrudniejszą metodę na uwodzenie każdej kobiety. Używaj jej mądrze, używaj jej odpowiedzialnie, ale przede wszystkim używaj jej, bo w końcu żal, że nie spróbowałeś, boli o wiele bardziej niż jakiekolwiek odrzucenie. A kiedy opanujesz ten tajny kod, odrzucenie będzie ostatnią rzeczą, o którą będziesz musiał się martwić. Jesteś gotowy, żeby raz na zawsze odwrócić tę grę?